Witajcie kochani na kanale Agibelle. Tak, wiem, może dla Was wazma nieznana, gdyż ledwo co zmieniłam nazwę kanału, ale to szczegół, nie o tym wideo. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się spełnianiem marzeń, a właściwie przeistaczaniem marzeń w cele, a cele w projekty. Jednym sposobem, jaki może Wam w tym pomóc, jest tablica marzeń, czyli Dream Board. Tablica marzeń dokładnie jest takim wizualnym odzwierciedleniem naszych planów, naszych marzeń, czyli nadanie im dotykalności, że możemy dotknąć, możemy zobaczyć i mieć to przed oczami najlepiej codziennie i jak najczęściej. Dlatego ważne jest, żeby umieścić taką tablicę w miejscu, gdzie będziemy kilka razy dziennie nawet mieć ją na oku, czy nawet praktycznie przez większość dnia, gdy jesteśmy w domu. Żeby zrobić dobrą tablicę marzeń, ważne jest, żeby wyznaczyć sobie cele na dany okres, jak na przykład w naszym wypadku tutaj dzisiaj na 2020 rok. 2020 rok jest taki magiczny, każdy, wiecie, wchodzi w niego w taką pasją, z takim entuzjazmem, nowa dekada, nowe szanse, więc jest to też okazja, żeby, słuchajcie, jeszcze bardziej zorganizować się i sprawić to, żeby nasze cele, nasze marzenia doszły do skutku w tym roku. Kiedy mamy już wyznaczone sobie cele, możemy przejść do wyszukania i do wizualizacji. I tu przydać się mogą, słuchajcie, stare gazety, czy na przykład jeżeli macie drukarkę, możecie wyszukać sobie w Google, w Pinterestie, Instagramie zdjęcia, czy właśnie ikony marzeń czy celów, jakie sobie postawiliście. Kolejno wystarczy je tylko wydrukować, czy wyciąć, jeżeli macie właśnie je z gazet, i przejść już do tworzenia naszej tablicy. Tu oczywiście według Waszej fantazji możecie użyć ścianę, tak jak ja to zrobiłam, moja ściana, słuchajcie, jest ciemna, więc postanowiłam, że nie będę dawać żadnej kartki pod spód, żadnego bristolu, ale Wy możecie właśnie użyć bristol, możecie użyć tablicy, jeżeli macie już taką odpowiednią, możecie użyć szafki, możecie użyć do tego celu, słuchajcie, drzwi, obojętnie co Wam będzie pasować, tak, żeby ta tablica znalazła się w miejscu bardzo, ale to bardzo widocznym. Oczywiście nie przejmujcie się, jeżeli Wasze marzenia, Wasze cele nie są idealnie odzwierciedlone w obrazku, który znaleźliście. Ważne jest to, żebyście Wy wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli możecie określić sumę, czas, liczbę, jeszcze lepiej, bo wtedy macie coś bardziej namacalnego. No ale przejdźmy może od razu, słuchajcie, do tego, jak wygląda moja tablica i co sobie wymarzyłam w tym roku. Dobra, wzięłam Was do ręki i zobaczcie tutaj fałszywe 1000 euro, gdyż chciałabym w tym roku Żeby na moim koncie oszczędnościowym uzbierać właśnie 1000 euro, 1000 subskrybentów na YouTubie. Chcę zdać prawo jazdy, schudnąć. Tutaj, słuchajcie, ogólnie mam taką całą część, gdzie jest o Insane Fashion, czyli o moim butiku, czyli samo logo, czyli rozwijanie go. Chciałabym tutaj, mamy, słuchajcie, zdjęcie jakiegoś pięknego hotelu. Moim celem jest też właśnie, żeby zacząć współpracować z hotelami. Tutaj, słuchajcie, pieniążki takie rosnące. Jest to, słuchajcie, symbol donacji od Państwa, o którą się staram, więc bardzo fajnie by było, jakbym udało mi się, słuchajcie, to zrealizować. Chciałabym też otworzyć sklep online, kupić samochód. Teraz mam dwa samochody. Nie wątpię, żeby udało mi się kupić obydwa. Ale jednym jest, słuchajcie, Citroen Berlingo, czy w takim stylu właśnie, wiecie, samochód, który ma taki większy bagażnik, żeby móc właśnie tam też pakować towar, jak jeżdżę. A jak jeżeli się nie uda, właśnie w zależności, czy jak będzie wyglądać, wiecie, no, budżet na jaki samochód uda mi się znaleźć, będzie to właśnie albo taki, albo zwykły, słuchajcie, taka furgonetka mała, czyli przesunę się. Tutaj, słuchajcie, mamy drugą część, czyli mam Jorga, czyli tutaj okazywanie sobie miłości, czyli nasze zdjęcie. Mamy też tutaj hand over the electronic, czyli ręce od elektroniki, czyli chcę, słuchajcie, stworzyć taki czas, gdzie nie będę, czy też ja, czy też Jorgo będziemy nie używać właśnie elektroniki. Family czas, czyli wspólne zabawy, wspólne gry. Tutaj mamy, słuchajcie, też podróż do Madrytu. W tym roku wybieram się dwa razy do Madrytu po wyrobienie paszportu Jorga i chcielibyśmy odwiedzić park atrakcji Nickelodeon. Chciałabym też zabrać na jedną podróż, wybaczcie za te patyki tutaj jeszcze świątecznie, jedną podróż moją koleżankę, gdzie moglibyśmy zrobić sobie, słuchajcie, razem sesję zdjęciową i do Insane Fashion, i do normalnego profilu. Fajnie by było właśnie mieć taką pamiątkę. I tutaj, słuchajcie, zwiedzanie i takie romantyczne strona Madrytu. Ja uwielbiam to miasto i za każdym razem, jak tam jadę czy lecę, to staram się zobaczyć coś nowego. Tutaj, słuchajcie, mamy sekcję mieszkania. Też tak, marzy mi się, słuchajcie, przeprowadzka w tym roku. Tutaj, słuchajcie, wycięłam sobie amerykański dom. Na Teneryfie raczej takiego domu nie znajdę. No ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć tutaj ikonę wymarzonego domu. I o to chodzi, żeby się starać i żeby do tego dążyć. Jednym z rzeczy, które bym chciała, żeby ten dom miał, był widok właśnie na ocean, dużo lampek, romantyczne oświetlenie, piękna sypialnia, mój beauty room. Tutaj mam, słuchajcie, Też dla Insane Fashion, czyli właśnie też ala taki beauty, ala pracowniczy pokój. I tutaj też, słuchajcie, marzy mi się właśnie taka ściana z kwiatami i ładnie ozdobione ściany. I tak, słuchajcie, wygląda moja tablica na 2020 rok. Tak siedzę w piżamie, słuchajcie, na stole. <laughs> A Wam, słuchajcie, życzę tak samo, jeżeli próbujecie zrobić własną tablicę marzeń, żeby Wam się spełniło, gdyż to naprawdę dużo czasu nie zabiera, nie jest to kosztowne, a naprawdę może pomóc w wizualizacji i określeniu celów i trzymaniu się tych celów w 2020 roku.